Przechodzimy do kolejnego druku. Projekt uchwały w trybie dwóch czytań. Uchwalenie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Soboniowice. Projekt prezydenta miasta Krakowa, druk numer tysiąc siedemset sześćdziesiąt dziewięć, pierwsze czytanie. Referuje ponownie pani dyrektor Bożena Kaczmarska-Michniak. Zapraszam.
Panie Przewodniczący, Pani Prezydent, Wysoka Rado. Kolejny projekt miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego to obszar Soboniowice. Opracowany również przez firmę zewnętrzną Urbanistyka Architektura Inżynieria. Głównym projektantem tego planu jest pan Andrzej Bilski. Powierzchnia to sto siedemdziesiąt siedem hektarów. Granice planu e, obejmują obszar, który macie Państwo wywieszony tutaj jako załącznik graficzny. E, Plan, projekt planu położony jest w południowym rejonie miasta Krakowa. Przystąpienie do opracowania tego planu nastąpiło dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące jedenastego roku. Celem jest zapewnienie harmonijnego i zrównoważonego rozwoju obszaru objętego planem z zachowaniem właściwych proporcji pomiędzy terenami otwartymi, stanowiącymi ważny element południowego pasa przewietrzania Krakowa, a terenami przeznaczonymi do zabudowy i zainwestowania na podstawie studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego miasta Krakowa. Przy jednoczesnym zabezpieczeniu obszaru planu przez ekspansywną zabudową terenów do tego niewskazanych, a w szczególności terenów zagrożonych procesami osuwiskowymi i predysponowanymi do wystąpienia ruchów masowych ziemi. Projekt planu opracowany zgodnie z ustawą o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym został zaopiniowany i uzgodniony z właściwymi organami. Pierwsze wyłożenie projektu planu odbyło się w dniach pomiędzy dwudziestego dziewiątego kwietnia a trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące trzynastego roku. Wówczas złożono pięćdziesiąt pism, w tym czterdzieści dziewięć uwag, z czego prezydent trzy uwagi uwzględnił, osiem uwag uwzględnił częściowo, trzydzieści osiem uwag nie uwzględnił. Jedno pismo nie stanowiło uwagi w rozumieniu artykułu osiemnastego ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym. W związku z uwzględnieniem uwag zaistniała konieczność ponowienia procedury planistycznej, wprowadzenia zmian w projekcie planu, uzyskania ponownych opinii i uzgodnień oraz przeprowadzenie ponownego wyłożenia do publicznego wglądu projektu planu. Drugie wyłożenie, tym razem części projektu planu, odbyło się w dniach między dwudziestego czwartego września a dwudziestego drugiego października dwa tysiące trzynastego roku. Wówczas złożono osiemnaście pism, w tym siedem uwag, z czego prezydent dwie uwagi uwzględnił częściowo, pięć uwag nie uwzględnił. jedenaście pism nie stanowiło uwag w rozumieniu artykułu osiemnastego ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym. Trzecie wyłożenie Części projektu planu odbyło się pomiędzy drugiego stycznia a trzydziestym pierwszym stycznia bieżącego roku. Wówczas wpłynęło sześćdziesiąt trzy pisma zawierające pięćdziesiąt uwag. Żadna z uwag nie została uwzględniona. Wówczas również sklasyfikowano, że w tym pakiecie złożonych pism trzynaście pism nie stanowiło uwag w rozumieniu ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym. Nieuwzględnione przez prezydenta uwagi zostały Państwu przekazane jako załącznik numer dwa do projektu uchwały w sprawie uchwalenia planu.
No, przegłosowanie. Wiem.
W załączniku numer dwa zawarto propozycję indywidualnego rozpatrzenia każdej z dziewięćdziesięciu ośmiu uwag.
Jasna sprawa.
Prezydent proponuje, by rozstrzygnięcia w sprawie rozpatrzenia uwag pozostały bez zmian i tym samym wniesione uwagi, które nie zostały uwzględnione przez prezydenta miasta Krakowa, również nie zostały uwzględnione przez Radę Miasta Krakowa. Informuję również Państwa, że na sali jest projektant planu, pan Andrzej Bilski. Jeśli będzie konieczność odpowiadania na Państwa pytania, to jest do Państwa dyspozycji. Dziękuję.
Dziękuję pani dyrektor. W tej sprawie pozytywną opinię wyraziła Komisja Planowania Przestrzennego i Środowiska. Czy są stanowiska innych komisji? Nie widzę. Stanowiska klubu radnych? Nie widzę. Zatem otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tym punkcie? Ja rozumiem, żeśmy wyczerpali właściwie tę dyskusję w pierwszym punkcie, jako że dwa plany się ze sobą zazębiają, więc można powiedzieć, że dyskusja odbyła się w tym punkcie pierwszym w tej sprawie. Ale pytam, czy jeszcze ktoś chciałby zabrać głos? Nie widzę. A zatem zamykam dyskusję i stwierdzam, że Rada odbyła pierwsze czytanie projektu uchwały według druku tysiąc siedemset sześćdziesiąt dziewięć wraz z załącznikami, w tym załącznikiem numer dwa o sposobie rozpatrzenia uwag do projektu miejscowego planu. Określam termin wprowadzenia poprawek na dzień piętnastego kwietnia dwa tysiące czternastego, godzina piętnasta, a ostateczny termin wprowadzenia poprawek na dzień siedemnastego kwietnia dwa tysiące czternastego, godzina piętnasta. Przechodzimy, proszę Państwa, do kolejnych punktów naszych obrad. Drugie czytania.